Siemka, witam Was z Tajlandii. Za mną Świątynia Prawdy i Słoń. Obejrzałem Lokiego, finał i myślałem, żeby nagrać recenzję dopiero jak wrócę z wakacji, ale tak mnie roztargał i rozszarpał ten odcinek, że postanowiłem nagrać od razu. Co muszę powiedzieć? Najpierw technikalia. Muzyka Natalie Holt robi taką robotę, że ciary mam non-stop. 24/7 ciary, ciary, ciary. Co tam jeszcze? Zdjęcia niesamowite, efekty specjalne trzymają poziom. Ja nie wiem, czy oni wpompowali w to taki wielki budżet, a nas oszukali, że jeden odcinek ma tylko 25 milionów dolarów budżetu, ale to mi wygląda na po prostu większy budżet i lepsze efekty specjalne niż nie jeden film Marvela, przynajmniej te ostatnie. Tak więc jeżeli chodzi o zdjęcia, o muzykę, o efekty specjalne, wszystko jest tutaj na wyższym poziomie niż nie jeden wielki blockbuster. Kolejna sprawa to aktorstwo. Ja nie wiem, czy Tom Hiddleston ma coś w sobie takiego, że nie da się oderwać od tego wzroku. Jonathan Majors jako Victor Timely i kolejne dodatkowe sceny z tym, który pozostał, to są po prostu, to jest majstersztyk. Ja nie mogłem oderwać swojego wzroku od tego, co ja oglądałem. Trwało to godzinę, a chciałem, żeby trwało kolejne 2 godziny. Tak więc jeżeli chodzi o technikalia, to to jest 10 na 10. Jeżeli chodzi o wrażenia całe z serialu, no to muszę powiedzieć tak. Loki trzyma poziom, Loki trzyma MCU nad powierzchnią wody. Ostatnie projekty są generalnie średnie, muszę wam powiedzieć. A Loki jest tym czymś, co uważam, że dzięki niemu jeszcze MCU żyje. I tak jak powiedziałem, nie wiem, czy to Tom Hiddleston przyciąga to, nie wiem, czy on ratuje ten show, nie wiem, czy to właśnie aktorstwo ratuje ten show, czy pomysł, czy scenariusz, bo tu wszystko działa, tu wszystko jest w 100% prawidłowe, tu w 100% wszystko jest na swoim miejscu, tak jak powinno być. Loki, który pozostał, no powiem wam, generalnie w odcinku nie działo się dużo, tak więc tempo było słabe, ale to nie o to chodzi, no bo każdy z nas wie, na czym polega ten serial. Trzeba obejrzeć wszystkie odcinki, żeby to zrozumieć i szósty odcinek zrył mi banię kompletnie, konkretnie. Loki, który pozostał. Powiem wam, że mam ciekawą teorię. W skrócie, Loki stał się kamieniem czasu, a Scarlet Witch stała się eterem. Tak więc każdy z naszych superbohaterów, myślę, że w przyszłości w walce z Kangiem stanie się z kamieniem nieskończoności i tak zostaną wprowadzone nowe kamienie. To jest taka teoria do podszlifowania, do ogarnięcia.
Zakończenie niesamowite, tak więc teraz Loki będzie pociągał za sznurki. No i tyle, no 10 na 10, Loki sezon drugi jest niesamowity, tak więc tu nie ma o czym w ogóle dyskutować. Kto nie oglądał, niech żałuje, a kto oglądał, to niech się cieszy, że mógł to obejrzeć na premierze. No ja niestety 3 dni później obejrzałem, ale obejrzałem. Obejrzałem również The Marvels, tak więc też recenzja, jak tylko znajdę się przy basenie hotelowym, to zostanie nagrana. Tak więc 3 minuty, szybka akcja. Nie wiem, co jeszcze tutaj robicie, idźcie oglądać Lokiego. Trzymajcie się, na razie.